Niezwykle miło uczestniczyć w imieniu ministra Obrony Narodowej pana Bogdana Klicha już w szóstej edycji dorocznej Międzynarodowej Konferencji Technologii Obronne dla Bezpieczeństwa Państwa i jego granic. Niewątpliwie temat ten budzi i zawsze budził bardzo duże zainteresowanie, dowodem czego jest obecność na tej sali przedstawicieli rządu, parlamentarzystów, ekspertów wojskowych, naukowców, reprezentantów polskich spółek zbrojeniowych i renomowanych koncernów zagranicznych. Spodziewam się, że dokonane w pierwszej części konferencji porównanie wizji bezpieczeństwa i oceny skuteczności zwalczania globalnych zagrożeń pozwoli nam bardzo precyzyjnie określić potrzeby w zakresie zaawansowanych technologii wojskowych. Jest oczywistym, że przyszłe środowisko operacyjne będzie bardzo różnić się od tego, które znaliśmy do tej pory. To będzie wszystkim decydowało o rodzaju systemów uzbrojenia, które będą stosowane. W odniesieniu do naszego kraju, w tej części dyskusji za jedną z kwestii najważniejszych uznałbym wyważenie proporcji między potencjałem przeznaczonym do obrony własnego terytorium i siłami ekspedycyjnymi oraz doprecyzowanie potrzeb w zakresie rozwoju różnych systemów, w tym zwalczania obrony przeciwlotniczej, w tym zwłaszcza obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej oraz wyposażenia sił specjalnych aeromobilnych. W tym obszarze będzie bardzo istotne określenie możliwości polskiej nauki w zakresie perspektywicznych rozwiązań dla obronności. Wiemy wszyscy, że skutki kryzysu gospodarczego odbiły się również na resorcie obrony narodowej. Ciągle na nowo musimy odpowiadać na pytanie, jak postępować nawet przy zmniejszonym zasilaniu finansowym, tak aby możliwy był dalszy rozwój sił zbrojnych. Jak budować nowoczesny potencjał w rozsądnym czasie? Jak definiować relacje wewnątrz budżetu MON, a przede wszystkim jak realizować programy operacyjne na najbliższe lata. A także jak osiągnąć efekt wojskowo-technologicznej synergii. Tegoroczna konferencja odbywa się w szczególnym momencie dla resortu obrony narodowej, a w szczególności dla tej części, która jest związana z realizacją procesu modernizacji technicznej sił zbrojnych. Negatywne skutki kryzysu finansowego stosunkowo łagodne dla polskiej makrogospodarki, jednak w odniesieniu dla przedsiębiorców realizujących zamówienia na potrzeby obronności odcisnęły widoczne piętno. Konieczność zapewnienia stabilności budżetu państwa wpłynęła na zmniejszenie ilości środków finansowych, jakie pozostały do dyspozycji resortu na kontynuację procesu modernizacji i profesjonalizacji sił zbrojnych. Ich efektem były renegocjacje zawartych już umów zarówno z dostawcami zagranicznymi, jak i z polskim potencjałem obronnym. Co niewątpliwie nie pozostało bez wpływu na spadek przychodów wielu przedsiębiorców z tytułu zamówień dla wojska. Wierzę jednak, że ograniczenia budżetowe mamy już za sobą.